Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i nadszedł ten czas, żeby podsumować miniony rok. Moje podsumowanie będzie dotyczyło tylko kosmetyków do makijażu. Do pielęgnacji stwierdziłam, że chyba bym po prostu za dużo rzeczy musiała pokazać Wam po raz kolejny i stwierdziłam, że to jest bez sensu. A tak sobie popatrzyłam w te moje rzeczy makijażowe i znalazłam kilka rzeczy, które naprawdę są super i je bardzo lubię i cały rok je używałam sumiennie, że tak powiem, a nie pojawiły się na moim kanale, więc oto dzisiaj będą. Oczywiście jest parę rzeczy, które już na pewno widzieliście i o których Wam mówiłam i znacie moje zdanie na ich temat. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. I mam tutaj koszyczek mój, który mam zawsze ze sobą. I pomyślałam, że będę pokazywać Wam te rzeczy w takiej kolejności, jak je nakładam na twarz. I oczywiście pierwsza musi być baza. Jest to baza Pore Filler z NYXa. I ta baza bije na głowę na przykład taką bazę jak Professional. Jak dla mnie ta jest bez porównania lepsza. Ona jest jakby taka zupełnie inna niż Professional, jest taka rzadka. I ja na przykład nie widzę kompletnie żadnego efektu, a ta naprawdę daje efekt takiej wygładzonej skóry. Oczywiście jest to baza silikonowa, więc jeżeli nie lubicie baz silikonowych, to trzymajcie się od niej z daleka. Jest to baza silikonowa, która naprawdę sprawdza się pod każdym podkładem. Jeszcze nie znalazłam podkładu, który by się z tą bazą nie polubił. Marka NYX nie jest droga, więc ona jest też w przystępnej cenie. Jeżeli jeszcze jej nie próbowałyście, to ja polecam. Naprawdę jest warta uwagi. Ja innych baz z NYXa nie próbowałam, ale tą na pewno jak mi się kończy, bo już mi się kończy, będę ponownie kupować. Kolejną rzeczą jest podkład i produkty, że tak powiem, mokre do twarzy, bo mam nie tylko podkład. I będzie to The Ordinary Coverage Foundation, którego ostatnio robiłam test i <laughs> test wypadł tak sobie, więc woli wyjaśnienia, ja ten podkład bardzo lubię, bo on się świetnie prezentuje na mojej twarzy przez jakieś pierwsze około 5 godzin. I mniej więcej ja tyle noszę make-up, więc to, że on tam po 8 godzinach w tym teście wyglądał już bardzo źle, to akurat w ogóle mnie nie rusza. Jak dla mnie jest ok. Na moje potrzeby jest świetny, jest lekki, kryje, nie powoduje żadnych jakichś niespodzianek na mojej twarzy, typu jakieś zapychanie porów, jakieś niedoskonałości, absolutnie nic takiego się nie dzieje. Ma przepiękny kolor, jest w przystępnej cenie, jest wydajny, naprawdę <laughs> jest po prostu świetny. I on nie jest matowy, ale on jest taki półsatynowy, jest naprawdę bardzo, znaczy taki półsatynowy, ale tak bardziej bym powiedziała w takim glow, <laughs> bardziej w tą taką stronę rozświetlającą, ale Moja skóra też jakby nie czuje się zmęczona tym podkładem, więc nie produkuje dużo sebum, więc to też nie jest tak, że on gdzieś mi się zaraz błyszczy i świeci w taki brzydki sposób. Jest naprawdę świetny. Link do testu, jak chcecie, to gdzieś tutaj zaraz się pojawi. Spróbujcie, naprawdę warto. I mam jeszcze dwa produkty do twarzy, które musiały się tu pojawić. Jest to marka Lumene Invisible Illumination Instant Glow Beauty Serum i Instant Glow Fresh Skin Tint. Ja mam oba te produkty w kolorze Universal Medium i już sobie pomyślałam, że ja nagram dla Was film pół na pół, żebyście zobaczyli, <laughs> jaka jest różnica, bądź jakich różnic w ogóle nie widać między tymi dwoma produktami, ale ja je naprawdę bardzo lubię. Jeżeli mam taki dzień, że na przykład wyskakuję gdzieś tylko na chwilę i nie potrzebuję jakoś super ekstra krycia, bo nie czuję takiej potrzeby, chcę tylko sobie tak się lekko pokolorować, <laughs> że tak powiem, wyrównać koloryt skóry, dodać jej takiego blasku, takiej świeżości, zdrowego wyglądu, to to są produkty, po które sięgam. Ja oczywiście je zawsze pudruję, ale jak macie suchą skórę, to myślę, że absolutnie nie ma takiej potrzeby. Ostatnio po raz pierwszy ten produkt użyłam jako bazę pod makijaż i sprawdził się świetnie, ale nie pamiętam, pod którym podkład. Ale pomyślę, może mi się przypomni. Więc będę go testować jeszcze jako bazę pod makijaż. Jaka była różnica? Był taki bardziej komfortowy, to był jakiś taki cięższy podkład. Właśnie nie pamiętam, który. Nie wiem, czy nie Revlon Color Stay. Ten podkład był taki jakby lżejszy trochę, trochę tak zmiękczył, nie był taki maskowaty, tapetowaty, ale przy tym nie stracił na swojej matowości, ani nie zmienił koloru. Taki był bardziej komfortowy. To chyba na pewno to było dzięki temu. I ja te produkty pokazywałam już chyba w haulu i one się chyba pojawiły w ulubieńcach. Mogę Wam tak na szybko pokazać, żeby nie było 15 razy to samo. To ten produkt, on ma taką po prostu pinopetkę i on jest bardzo płynny. Ja podejrzewam, że się aparat nie wyostrzył, żeby Wam to pokazać. Ostatnio mamy bardzo, bardzo mam dużo przygód z aparatem i z jego łapaniem ostrości. Tak. Ale wracając, a ten jest taki po prostu jak krem. I one pięknie pachną. Już tak otworzyłam, poczułam ten zapach. One po prostu pachną takimi kwiatami. Cała ta seria tak pachnie. Pachnie, mam ten rozświetlacz też mam i mam błyszczyk do ust. To ten błyszczyk troszeczkę inaczej, ale ten tak jakby nuta zapachowa jest ta sama. Ja Wam polecam. To nie są tanie produkty, ale one są bardzo wydajne i moim zdaniem warte swojej ceny. Jeżeli chodzi o korektor pod oczy, to nikogo nie zdziwi, jeżeli Wam pokażę to. Jest to Kick-Ass Concealer z Soap and Glory. I powiem Wam, że nawet ten Z Make Up Forever, który pokazywałam Wam z haulu z Polski, który mi się tak na początku podobał, aż tak nie skradł mojego serca, żebym przestała tego używać. Ja go lubię, ponieważ tutaj jest ten puder, który jest do utrwalania. Tutaj są dwa kolory. I jakoś tak zauważyłam, że więcej tego ciemnego ostatnio zużyłam, tego jasnego jest więcej, więc zostało tego mniej, ale no nie wiem, po prostu on jest taki, wydaje się tutaj w pudełeczku taki ciężki, kremowy, ale na oku on jest taki lekki i dobrze kryje i się nie zbiera w załamaniach skóry ani w zmarszczkach. Nie powoduje jakiegoś dyskomfortu, nie wysusza tej skóry pod oczami, jest po prostu świetny i nie umiem powiedzieć o nim nic złego. A ten puder sprawdza się z każdym korektorem, który stosuję pod oczy. On jest dedykowany pod oczy, więc na pewno on jest jakoś przemyślany i jest świetny. Sprawdza się naprawdę z każdym korektorem i nie zmienia jego koloru, bo on jest transparentny, nie zmienia jego struktury, jego właściwości. Jest po prostu super, więc ja mam w kolorze light, więc jeżeli będziecie mieć okazję gdzieś to kupić, to kupujcie. Jeżeli chodzi o brwi, to mam dwie rzeczy. No i oczywiście mam moją ukochaną kredkę z Tony Moly, o której Wam ostatnio też mówiłam. Już się kończy i nadal nie wiem, jaki to jest kolor, ale mam nadzieję, że znajdę ją. To jest kredka, która ma z jednej strony grzebyk. Czekajcie, za dużo mam rzeczy. Z jednej strony ma grzebek, a z drugiej strony jest taka wykręcana. Nie wiem, czy już coś wykręciło, chyba tak. No jak widzicie, już jej dużo nie zostało. Ona jest w kształcie takiego trójkąta i ona jest po prostu fantastyczna. Mam ją dzisiaj na brwiach, oczywiście. Ona daje bardzo delikatny, naturalny efekt. Ciężko z nią jest przesadzić. Ja nie lubię takich mocnych, wyrysowanych, graficznych brwi, więc dla mnie to jest produkt po prostu świetny. I ona też nie była droga, ona kosztowała coś chyba około 30 dirhamów. A jak potrzebuję, żeby te brwi były troszeczkę takie bardziej wyraźne, a nie takie delikatne i naturalne, to używam tego. I to jest Golden Rose Long Stay Brow Styling Gel. I ja nie wiem, czy on ma jakiś kolor, czy nie, ale on jest ciemny. I jak sobie zrobię tą kredką brwi i po prostu tylko tak przeciągnę, to on zaznacza włosy, jakby taką robi fakturę tej brwi. Ona jest taka bardziej trójwymiarowa i dodaje trochę takiego ciemniejszego koloru. No i oczywiście bardzo dobrze utrwala. Ja mam go teraz na rzęsach i na brwiach. Na brwiach. I jest naprawdę bardzo fajny. Nie wiem, mam go już Chyba z półtorej roku. Wiem, że to powinnam już pewnie go wyrzucić, jest napisane 9 miesięcy. Ale mam go więcej niż rok i nie wiem, może zużyłam z połowę, a używam go w sumie dość często. Więc jeżeli szukacie dobrego żelu utrwalającego, to Golden Rose przyjdzie Wam z pomocą. <laughs> Ok, jeżeli chodzi o utrwalanie z pudru, to nikogo chyba nie zdziwi. Nadal jestem zakochana w tym pudrze. To jest puder AA i nie pamiętam, jak on się nazywa, ale mam go w kolorze 21 Ivory Dust Matte Wings of Colors i po prostu, oj, jest super. Chyba sprawdzałam, czy już dużo mi zostało i się chyba trochę wysypało, ale okej. Podoba mi się ten sposób nabierania, że tu jest ta taka siateczka. Bardzo to ułatwia życie, jest to bardzo, bardzo, bardzo przemyślane rozwiązanie. To jest puder, który matuje, ale on daje taki bardzo fajny, miękki mat. Mam wrażenie, że on też tak trochę rozmywa pory, taką robi trochę photo ready tą skórę. Jest naprawdę świetny i ten kolor 21 Ivory też jest bardzo fajny i co najważniejsze, on nie zmienia bardzo kolorów pudru, więc jeżeli macie obawy, że kolorowy puder Wam napsuje coś, napsoci w kolorze podkładu, to ten akurat nie. Przynajmniej w moim odczuciu on absolutnie nic takiego nie robi. Jeżeli chodzi dalej o twarz, to jeszcze jest oczywiście to. To już Wam też pokazywałam. To jest takie duo z Make Up Forever. I to jest Kit Face Contour Kit. Ja mam w kolorze 3. I to jest taki rozświetlający puder i bronzer. Tego rozświetlającego używam bardzo dużo. Już chyba zaraz dotknę dna, bo już widać takie pofalowane jest jak ta wytłoczka, tak to się nazywa? W czym to jest? To metalowe, ono jest takie pofalowane, już to widać. I co jest najlepsze w tym, że one, mimo że tutaj wyglądają na takie mało przyjazne jakieś, tak patrzy, i one mają brokat w sobie. To absolutnie po pierwsze tego brokatu na skórze nie widać. Ten, mimo że on jest, ja nie wiem, czy aparat to odda, on jest taki żółty bardzo, to on na skórze jest po prostu taki, on daje, ja mam go tutaj teraz. On daje takie rozświetlenie, ale takie matowe, po prostu tak rozjaśnia skórę. Nie umiem tego wytłumaczyć, po prostu wygląda moim zdaniem bardzo ładnie. A ten tutaj bronzer, ten bronzer On jest ciemny, ale jak się go nałoży takim syntetycznym pędzlem i dobrze rozblenduje, to wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ale trzeba z umiarem, z umiarem. Bo jeżeli nałożymy za dużo, no to możemy wyglądać co najmniej dziwnie, ale naprawdę, jeżeli dobrze rozblendujemy, to absolutnie żadnych kłopotów z tym nie ma. Ja bardzo lubię. Jeżeli chodzi o bazę pod cienie, no to oczywiście NYX i moja ulubiona baza, biała. Nie wiem, które to już jest opakowanie tej bazy, ale kończy się i kupuję następną, mimo że używam, mam taką paletkę korektorów, których też używam, to do tego wracam. Ta baza jest dostępna przynajmniej u nas w trzech kolorach: biały, beżowy i czarny, <laughs> ale biała jest bezkonkurencyjna. Naprawdę jest bardzo wydajna, nie trzeba jej jakoś nakładać grubą warstwą, cienka warstwa, wszystkie cienie się do niej przyklejają i naprawdę utrzymują się cały dzień. Jest po prostu świetna. Mogłam tutaj mówić o niej i mówić, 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 ale chyba trzeba iść dalej. A jeszcze jeden produkt do twarzy został. Oczywiście True Match Super Blendable Blush w kolorze N1 Precious Peach on się nazywa. O właśnie, 1N2. I to jest taki... Czekajcie, muszę go Wam tak jakoś pokazać, bo on niestety mi wypadł. To jest, ja już tak go pokazywałam Wam parę razy. To jest po prostu, on ma delikatny połysk, ale to nie jest taki połysk, wiecie, że rozświetlamy, tylko on daje taki zdrowy, fajny, rumiany kolor na policzkach, ale nie taki ruskiej baby, tylko taki po prostu zdrowy, ładny, ciepły kolor. Jest bardzo, bardzo fajny. Jak widzicie, już jest denko, ale jeszcze się poużywamy, nie ma problemu. I co? Jeszcze mamy oczy. Wiecie co? Znalazłam coś, co używam i co bardzo lubię, ale nigdy w życiu to nie wpadło w moje ręce i nie przyszło mi do głowy, żeby wam to pokazać. Jest to metaliczny cień do powiek z Golden Rose. Nie wiem, czy to się wyostrzy. W kolorze 110 Lilac. I to jest fioletowy cień metaliczny. On ma taki płaski aplikator i jest po prostu super. Ja go, wiecie co, często nakładam sobie na środek dolnej powieki, bo u mnie na górnej powiece to za dużo nie widać. I ja mam zielony kolor oczu i jak sobie to tu nałożę, to to po prostu tak podbija kolor moich oczu i wygląda po prostu świetnie. Jest nie do zdarcia, nie Nie roluje się, nie zbiera się w załamaniu. Po prostu jest jak położycie, tak zostanie. Mi się zdarzyło parę razy go po prostu nałożyć na ruchomą część powieki, tutaj tylko sobie czymś wycieniować i siedział cały dzień. Mimo że ja mam powiekę taką, jak widać, która nie jest łatwa i nie jest łaskawa dla takich produktów, to ten spisał się na piątkę. Nie wiem, ile jest kolorów. Siostra mi to przywiozła, ale łapcie, jak będziecie gdzieś koło Golden Rose, pokupujcie wszystkie kolory. Naprawdę, jakbym miała wszystkie kolory, to bym pewnie wszystkich używała. Super to jest. Jeżeli chodzi o już takie bardziej tradycyjne cienie, to I Heart Makeup Salted Caramel. To jest paleta, którą chyba wszyscy znają, której przedstawiać za bardzo nie trzeba. Wygląda tak, wszyscy wiedzą. I naprawdę ja po nią sięgam bardzo często. Zgubiłam tą karteczkę, taką folijkę z nazwami, ale używam tego cienia, tego, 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 tego najczęściej, brązów, tego czasem, tego, tego. Jakoś ten zielony jakoś tak chyba najmniej przypadł mi do gustu, ale są naprawdę fajne. To jest taka jakość adekwatna do ceny, ale to nie są złe cienie, wiecie, bo to jest dość tani produkt, ale to nie znaczy, że te cienie są złe. One są bardzo dobre, jeżeli po prostu potrzebujemy zwykły dzienny makijaż. Myślę, że spokojnie można też poszaleć i zrobić z tym coś ciemniejszego, bo są tu ciemniejsze cienie. Więc ja bardzo ją lubię, ona jest zawsze u mnie na wierzchu i jak się tak rozejrzę i nie wiem, co zrobić, to mam tutaj swoje trzy takie niezawodne cienie, które zawsze wyglądają dobrze. Nie robią się żadne plamy, one nakładają się bardzo dobrze, blendują się ze sobą, nie znikają kolory. Jak się dołoży jakiś inny kolor, to nie mamy wrażenia, że mamy jeden, tylko widać, że to są dwa odrębne kolory. Naprawdę są bardzo, bardzo fajne. I ostatni produkt do oczu, znaczy to jest do oczu i do ust, to jest Miracle Pencil z Golden Rose. I to jest napisane cielista kredka z tonami różu do rozświetlania oczu i ust. I tutaj nie ma żadnego koloru, on jest chyba tylko w jednym kolorze. I jest to kredka, którą ja stosuję na linię wodną. Ona jest wodoodporna, nie ściera się, nie rozmazuje i siedzi sobie cały dzień. Co tu więcej gadać. Do ust jej nie używałam, bo w ogóle nie kupowałam jej jakby w tym przeznaczeniu, więc nie powiem. Jeżeli chodzi o usta, pozostały nam trzy produkty do ust. To jest Burt's Bees 501 Blush Base. Jakoś tak to powinno się chyba przeczytać. To jest pomadka, którą ja bardzo lubię, w takim neutralnym kolorze.
Ona jest taka, że ją bez lusterka można spokojnie nałożyć i ona też zawsze stoi na wierzchu i za nią łapie. Ona podbija mój naturalny kolor ust. Ona jest taka po prostu satynowa. Nie umiem Wam powiedzieć jaka, ale po prostu taka zwykła, najzwyklejsza pomadka. Ona ma takie bardzo dobrze nawilżające właściwości. W ogóle marka Burt's Bees, ona bazuje na naturalnych produktach. Ona jest z miodem, z jakimiś tam różnymi, nie pamiętam już, ale chyba z jakimiś olejkami. Prawie bezzapachowa jest. Mam jeszcze inny kolor ciemny i oba są naprawdę bardzo fajne, chociaż tamten jest trochę taki bardziej wyjściowy wieczorowy, <laughs> więc go rzadziej używam, ale produkty z Burt's Bees ja polecam, zawsze są świetne. I kolejna pomadka, tym razem matowa, Kinda Sexy z Maca. Już też niewiele jej chyba zostało. I ją też już pokazałam parę razy i nadal jej używam. Tylko że to jest pomadka matowa i szczerze ostatnio nie bardzo mam ochotę ich używać, ale używam. To jest chyba ta i ta, co za chwilę Wam pokażę, bo też jest matowa. To były dwie pomadki matowe, których używam najczęściej. Teraz ostatnio mam fazę na błyszczyki, więc używam błyszczyków, ale pomyślałam, że nie będę ich pokazywać teraz, bo używam ich naprawdę może od miesiąca, więc to tak w podsumowaniu roku trochę mi nie pasowało. A ostatnią rzeczą, właśnie druga pomadka matowa, to jest Long Stay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof, nawet nie wiedziałam, w kolorze 13 z Golden Rose. To jest kolor, który <laughs> kupiła mi siostra. Najpierw kupiła sobie, potem kupiła mamie, bo jej się spodobał, no więc stwierdziły, że ja też dostanę, <laughs> więc mi też kupiły. I powiem, że o ile ja z moją mamą mam podobny typ urody, bo jestem podobna do mamy, moja siostra jest podobna do taty, to wszystkie trzy wyglądamy dobrze w tej pomadce. Ona jest takim nudziakiem, ale ona jest takim dość bladym nudziakiem, więc ja na przykład lubię jej używać, jak mam jakieś ciemniejsze oko, żeby nie było, że na oku prawie nic i tutaj nudziak, bo wyglądam, jakbym była chora, <laughs> albo trupem była, żartuję oczywiście, ale ją bardzo lubię i ona jest też komfortowa, nie przesusza, nie, czasami te pomadki matowe, one się tak jakby wysychają tak, że się zaczynają kruszyć. To ona absolutnie tak nie robi, nic się nie zbiera, nic się nie roluje, jest bardzo fajna i nie zjada się w taki brzydki sposób, zjada się tak tu od środka, więc ewentualnie można sobie tylko tu dołożyć. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Ale się nagadałam i chyba to już jest koniec. Tak, pudełeczko mam puste, więc wszystkie moje ulubione kosmetyki 2019 roku Wam pokazałam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie, bądźcie ze mną. Dawajcie mi znać, że podobają Wam się filmy, bo to mnie motywuje, żeby je dalej nagrywać.
Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, chociaż myślę, że się jeszcze zobaczymy przed końcem roku, ale już tak z wyprzedzeniem życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. A ja uciekam i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!